Tam nie ma, to tam to nie.
I prawdziwek. Chodź, Tadek, idziemy tam dalej. Tu ma, maślak, ale to robaczywy ktoś kopnął.
Nie ma.
To ile już masz tych słoików zrobionych?
Matka połowę zamroziła tych kołpaków. A dziewięć?
No, a, a ile ci wyszło?
Na razie zrobiła dziewięć.
Dziewięć?
No bo resztę tam.
O, to mi wyszło inaczej, mi wyszło <laughs> siedem.
No takie. Rosną skurwysyny, zamiast borowice grzyby rósł.
Ale piękny, co?
No. Kurwa, ty zdrowiutki. Ale śpię.
Ale duży. <laughs> Ładny, ty. A tutaj w tym młodniaku.
Może by kurwa co nazbierali, ja wiem.
A tu z drogi, że to nikt nie zauważył go? Już to się rzucał w oczy, nie?
Nie, nie ma. Nie. O, następny.
Ale tu jaki... Patrz, jaki kurde.
Kurwa, dwa.
No widzisz, i tu mam jednego. Pokaż, duże.
Ale chyba sito.
Ale robaczywy czy nie? Tam drugiego widzę.
Nie no, może być. Kurwy jak pobiadali. O, no co tu borowice. Kurwy, syny. Jebane, fruwające te.
Kleszcze.
Chyba. Po korzenie, po borowikach.
No i tutaj korzenie. Tu albo wczoraj byli.
Myślaki.
Co maślaków nie bierzesz, nie? O, masz kołpak, kołpak, tak? Nie.
Nie, to nie ko.
O, ile maślaków. Dobra, chodź, idziemy tam, Tadek. Zaraz koło lasu będziemy.
Tu się schował.
Jakiego znajdę?
Ale
O, borowiczek.
ciekawe, czy on nie robaczywy.
Nie, tutaj nie.
Bierz go, Tadek. Ale jaki wielki. Do wiadra nie wejdzie.
<laughs>
Ale ładny, co?
Piękny. O.
Człowieku. Do wiaderka. O. Pokaż, ile, ile masz, ale wielkie, nie? Mówię, że nie ma. Widzisz?
Pięć? Pięć chyba borowiczek.
A tam zobacz, jest zjedzony.
No, kurwa.
Ja mam kopaka. To, to dzisiejsze zbiory.
A ja
<laughs> Jeszcze tak.
kurwa. Trzecia dochodzi.
To trzy godziny, to co to?
A ja myślisz inaczej zbieram? Na łokciach? Na kolanach?
No. To co, dzisiaj będziesz przebierał? Czy jutro?
O, chyba nie.
Nie dasz rady?
Nie.
No to dobrze, że tamte dzisiaj sprzedałeś, te rydze.
No.
To zawsze parę złotych masz. Ale co, jutro też jedziemy, czy nie?
Ale gdzie? Tu?
No.
I co tu my nazbieramy?
To dalej pójdziemy, to co tu? <clears throat> Tyle co dzisiaj, no co? Ale jutro dziś o dziesiątej byśmy musieli jechać, nie dwunastej.
No i dobrze.
No to ja będę
Może mu dziesiąty jechać.
o dziesiątej. A ty już przebierzesz to?
A jutro raniutko, kurwa, skoro świt stanę.
I w słoiki, czy do mrożenia?
Dwa sadzonki były tutaj.
A miałem się zapytać o te słoiki.
No właśnie, kurwa. Wyleciało mi z głowy. A, a był.
A ten sąsiad, on jest tam cały czas, czy jak?
Rzadko kiedy on przyjeżdża, ten trep.
Ale dzisiaj był, tym Toyotą tą srebrną, tak?
No tam tak od czerwono.
A czerwono. A tą srebrną widziałem.
Oj.
No, ja jest, jakbyś chciał sprzedać, to za ile takie wiadro? Patrz, wypadł ci kołpak.
Bierze kilogram, dwadzieścia złotych.
A ile tam masz? Masz z pięć kilo?
A chuj go wie ile tu. Może i siedem jest?
<laughs> No, trzeba wagę mieć w samochodzie wozić.
No.
Taka łazienkowa to chyba nie zważy tego, co?
Ja taką mam. Taką w kształcie kwadrata.
Na odważniki? No.
Elegancko wskazuje. I deka, i kilo, do pięciu kilo. I deka. Też wskazane są.
No widzisz.
O, smolniak. Oj, lasek. Lasy państwowe.
No. Tu wojskowe bardziej.
No. Teren wojskowy.
Myślaczek.
Poligon Orzysz.
Ja myślałem, że ty tu byłeś na, na poligonie. Jak byłeś w wojsku.
Ja byłem w rezerwie w dziewięćdziesiątym siódmym, tu na Wierzbinach. Ale było dobrze.
Pijaństwo, nie?
Do sklepu się chodziło. Na Wierzbinach.
A, a, a na apel wstawałeś, czy?
<laughs> Poranny. Pierwsza tydzień. Chuj. Z takim Ryśkiem czasu. O, jedziemy Rysiek na lewiznę.
No, no, no. O, jakie te
Żółte.
tulipany.
Much, muchomory. O, kwiaty by Boże, kurwa. Do lasu.
Piłkarz? Ale to na, w, po boisku?
No.
Półtorej godziny?
No pierwsza połowa trwa czterdzieści pięć minut i druga.
No tak, a jeszcze później dogrywka.
No.
osiem kilometrów to...
Prawie tyle C D U.
Ale od ciebie ile jest z domu?
No Chrzanowa półtora do, do autobusu, do M P.
Ty nie masz roweru, żeby <clears throat> tam gdzieś zostawiać, rowerem podjechać?
A gdzie tu z rowerem?
No to, to nie, to na piechotę to lepiej iść.
Jazda.
Jakiegoś składaka.
No Maciek, mam. Górala, trepa.
A ten ciągnik na podwórku to, to twojego brata, tak?
No, muszę. Ma dwa ciągniki.
Ten to taki z pięćdziesiątych lat, nie?
<laughs>
<laughs> Ja sobie zobaczyłem. To zabytek, no.
Zabytek. Do Muzeum Rolnictwa trzeba postawić, do Białegostoku.
Żebyś wiedział, bo to naprawdę zabytek, ale on go malował, co?
A ja nie wiem.
No to no wymalowany taki, kurde, na czerwono.
To Ferrari kolor.
Oj, daleko jeszcze.
Już tam pod górkę i już my w domu. Trochę jest tych grzybków.
Nic nie będzie oglądane.
Co, nie dasz rady? Ładnie poszło. A czekaj ty, bo jak przymknę, to
No.
będzie... To to wiaderko? Przestaw tutaj pod ten. O tło, no. Czekaj.
Powolniej jedź, bo znowu się powyrzucają wiadra.
Dobra.